Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy niedzielę, 2 października. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela, 2 października. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Niedziela, 2 października. Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. Karta siły pokazuje, że w dniu dzisiejszym poczujecie taką dużą wewnętrzną moc. Poczujecie, że możecie góry przenosić, że wszystko tak naprawdę idzie po waszej myśli. Tutaj też jest to bardzo dobry dzień dla osób, które chcą go spędzić tylko we dwoje. Będziecie działać tak bardzo hipnotyzująco, płeć przeciwna nie będzie w stanie wam się oprzeć. Jeżeli chodzi o byki, dziś możecie spodziewać się jakiejś pomocy finansowej. Ktoś może wyciągnąć do Was pomocną dłoń lub też to Wy właśnie w dniu dzisiejszym będziecie chcieli komuś tutaj akurat pomóc. Karta szóstki monet również pokazuje, żeby w dniu dzisiejszym zachować taką równowagę, jeżeli chodzi o dawanie i branie. Osoby spod znaku bliźniąt prawdopodobnie wczoraj za dużo popiły. A dziś macie kaca, macie ból głowy, możliwe są różnego rodzaju migreny. Ogólnie jest taki przesyt emocji, przesyt uczuć, wszystkiego możecie mieć dosyć. Jeżeli chodzi o raki, tutaj ważną kwestią będą jakieś duże, poważne inwestycje. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby zakupić jakąś nieruchomość, żeby dobrze zainwestować swoje pieniądze. Możecie też się spodziewać właśnie jakiejś takiej większej gotówki. Tutaj karta też jest bardzo dobra dla osób, które lubią od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, ważną rolę dziś odegra jakaś kobieta bliska waszemu sercu, koleżanka, przyjaciółka, wasza partnerka, ktoś z rodziny. Jeżeli jesteście kobietami, to w dniu dzisiejszym warto kierować się swoim sercem, uczuciami, emocjami. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę do stałego związku. Osoby spod znaku panny w dniu dzisiejszym mogą liczyć na jakąś podróż, na przemieszczanie się, życie w biegu. Karta rycerza buław może symbolizować różnego rodzaju flirty, romanse, jakieś przygody jednonocne. A tutaj karta też pokazuje, że dziś bardziej będziecie działać na takiej zasadzie, że najpierw robicie, a później myślicie.
Jeżeli chodzi o wagi, dziś ważną rolę odegra jakiś mężczyzna z przeszłości, ktoś, kogo znacie, wasz były partner, kolega, jakiś przyjaciel. Jeżeli jesteście mężczyznami, to warto w dniu dzisiejszym zadbać o swój wygląd fizyczny. Śmiało możecie zapisać się na siłownię, rozpocząć jakąś dietę. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Jeżeli chodzi o skorpiony, w dniu dzisiejszym nie wydawajcie więcej niż macie. Karta czwórki monet to jest tak zwana karta zaciskania pasa. Trzymajcie się swoich zasad, swoich reguł, pilnujcie tego, co udało Wam się już do tej pory wypracować. Osoby spod znaku Strzelca w dniu dzisiejszym mogą mieć kontakt z osobą, która będzie się uważała za kogoś lepszego. Może poczujecie, że komuś nie dorastacie do pięty, że na kogoś nie zasługujecie. Karta Rycerza Monet mówi o tym, że coś może być droższe niż zakładaliście. Coś będzie Was więcej kosztowało. Tutaj też jest bardzo dobry dzień dla osób, które chcą na przykład podnieść swoje kwalifikacje zawodowe. Możecie śmiało zapisać się na różnego rodzaju kursy, szkolenia, jakieś warsztaty. Jeżeli chodzi o koziorożce, karta wisielca pokazuje, że coś niestety w dniu dzisiejszym będzie nie do przejścia. Coś tutaj zawiśnie w powietrzu. Być może będziecie musieli się wstrzymać z jakimiś krokami, decyzjami. Tutaj też karta pokazuje, że być może należy na pewne sprawy spojrzeć z zupełnie innej strony. Też szczególną uwagę w dniu dzisiejszym zwróćcie na kwestie powiązane z nogami. Jeżeli chodzi o wodniki, karta Rycerza Mieczy wskazuje na różnego rodzaju kłótnie, spory, jakieś nieporozumienia, błędne decyzje, a być może niedogadanie się. Tak więc uważajcie, co dziś mówicie do innych, uważajcie na swój tak zwany cięty język, a także też nie bierzcie wszystkiego tak do siebie. Jeżeli chodzi o ryby, tutaj ważną rolę dziś mogą odegrać dzieci, jakieś historie, sytuacje, osoby z przeszłości. Coś może powrócić, coś, co nie zostało jeszcze zakończone. Jest to bardzo dobry dzień dla osób starających się o dziecko. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład chcą powrócić <clears throat> do tego, co już kiedyś było. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanej niedzieli i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!